Bardzo, bardzo jestem wam wdzięczny za to, że tu jesteście, że bronicie Turnickiego. Turnicki to jest całe moje życie. To jest młodość, gdzie na nartach albo na piechotę chodziłem aż pod płot, bo Turnicki wtedy był ogrodzony płotem. A za płotem byli żołnierze i zawsze jak się zbliżałem do tego płotu, to się bałem, czy gdzieś tam <laughs> ktoś mnie nie zastrzeli. Bo wiecie, to były... No, moja młodość, te, te lata, kiedy tutaj zbliżałem się do tego płotu, to były takie wczesne lata sześćdziesiąte. To wtedy jeszcze nikt nie był niczego pewien, prawda? Jako dziecko pamiętałem pięćdziesiąty szósty rok i Budapeszt i potem Poznań. Ale w każdym razie widziałem te lasy, a potem już byłem tu i, i cały czas tak jak i wy myślałem o tym, że to jest taki skarb, który trzeba uratować. Więc za to wam ogromnie dziękuję. Za to, że się dzisiaj spotkaliśmy, też wam bardzo dziękuję. To jest ogromnie ważne. Takie poczucie, nie, że mogę się czymś jeszcze z wami podzielić. Że możemy razem się czymś podzielić, tak, że możemy sobie coś dać. No i że można właśnie skierować w stronę Ukrainy najlepsze myśli, najlepsze uczucia i, i taką głęboką wiarę, że, że zwyciężymy. Wiem, może jeszcze jedną pieśń, taką właśnie, to, to jest z, czas, z czasów mojej młodości. No my wtedy wierzyliśmy w to, że, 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 że upadnie ten P R L. Jedni nazywali to komunizmem, inni socjalizmem, wszystko jedno czym. To był system sowiecki, nie? I to był nasz protest song. Michael rowed the boat ashore, hallelujah. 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 Sister, help to trim a sail, hallelujah. Sister, help to trim a sail, hallelujah. Michael rowed the boat ashore, hallelujah. Michael rowed the boat ashore, hallelujah.
Jordan River is deep and wide. Hallelujah. Milk and honey on the other side. Hallelujah. Michael rowed the boat ashore. Hallelujah. Michael rowed the boat ashore. Hallelujah. Jordan River is chilly and cold. Hallelujah. Kills the body, but not the soul. Hallelujah, hallelujah. Michael rowed the boat ashore. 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 Hallelujah. No więc płyńmy tą łodzią i niech się nam wszystko uda, i żebyśmy dopłynęli. Ukraina do swojego brzegu, my do swojego. Pewnie to jest wspólny nasz brzeg, jeden. Brzeg wszystkich ludzi, którzy chcą pokoju, którzy chcą szacunku dla życia, dla każdego życia, dla każdej formy życia. Najmniejszej roślinki, najmniejszego owada, najmniejszego i największego drzewa. I jeszcze wspomnę tylko, wy na pewno o tym wiecie, ale to jest taki mój osobisty jakby moje życzenie, moja modlitwa, jeśli myślę o lasach, jeśli myślę o Turnickim, myślę o tych starych drzewach, o matkach, o tych drzewach matkach, prawda, które w sobie skupiają całą mądrość lasu, cały zasób genetyczny. O tych drzewach właśnie, żeby je jakoś uszanować, żebyśmy dożyli takiego czasu, że nawet w lasach, w których się prowadzi wycinkę, co krok będzie jakieś stare drzewo, po to, żeby ten las podtrzymywało, żeby napełniało go swoją mądrością, swoim doświadczeniem życiowym, swoją miłością.